Radio ZET.
Szanowni Państwo, kapituła obradowała i wyłoniła zwycięzcę zgodnie z regulaminem. W tej kopercie jest nazwisko zwycięzcy i wyniki konkursu. Kopertę przekazuję w dobre ręce.
Teraz najtrudniejszy moment, odpakowanie koperty. Szanowni Państwo, jest mi bardzo miło oznajmić, że decyzją kapituły Nagrodę Radia ZET imieniem Andrzeja Woyciechowskiego w edycji dwa tysiące dziesiątej za cykl artykułów poświęconych katastrofie smoleńskiej, które ukazały się na łamach Rzeczpospolitej, otrzymują panowie Paweł Reszka i Michał Majewski. Gratulacje.
Reportaże o sprawach trudnych są najtrudniejsze i można powiedzieć, że wtedy, kiedy mamy taką ilość konfliktów, taką ilość różnego rodzaju obrazów, taką rozpiętość także ocen, wydaje się, że szukanie właśnie takiego reportażu czy takiego cyklu jest najtrudniejsze, ale też wyzwanie, jakim dziennikarze się poddali, było też bardzo trudne, a więc gratulacje także.
Cykl fantastycznych reportaży, zawsze doceniałam ich reportaż, reportaż śledczy, także zasłużyli. Dziękuję, już muszę iść.
Och, to myślę, że tutaj to była taka niespotykana od dawna jednomyślność. Właściwie ksiądz Adam Boniecki, który nominował panów, tak mądrze, że tak powiem, i dobitnie zarekomendował te kandydatury, że właściwie kapituła natychmiast cała się poddała.
A to z kolei sukces rzetelnego, dobrego, e, uczciwego i konkretnego dziennikarstwa. Oni rzeczywiście, na, na ogół jest tak, że przy wielkich wydarzeniach dziennikarze są słabsi, że nie ma wielkich materiałów dziennikarskich po wielkich wydarzeniach. Tutaj okazuje się, że można było naprawdę dobry materiał zrobić.
Nagroda tegoroczna dla Pawła Reszki, Michała Majewskiego, którzy już w maju napisali, że wypadek pod Smoleńskiem tak naprawdę był nieunikniony i musiał się zdarzyć, jest bardzo znacząca i bardzo ważna.
Wspaniale, ja uważam, że to jest dowód na to, że jeden z dowodów na to, że kapituła działała niezależnie i nie patrząc na afiliacje polityczne domniemane lub realne różnych mediów.
To jest symboliczne zwycięstwo oczywiście i było tutaj bardzo wyraźnie widać, jak oni byli zaskoczeni. To dla nas było też, to dla nas była też nagroda, że, bo to, bo to jakby widać, że, że ta nagroda jest wiarygodna, że, że ona rzeczywiście jest wybierana przez bardzo szeroką kapitułę ludzi, którzy, którzy ważą, co było w tym roku ważne i ważą jakość dziennikarstwa. Absolutnie im się ta nagroda należy, bo temat był wybitnie trudny, ogromna narodowa tragedia i zachowanie zasad dziennikarstwa w takiej sytuacji, nieuleganie emocjom absolutnie kwalifikuje się do, do najwyższych, do najwyższych ocen.
Michał powiedział, że nie ma sensu przygotowywać jakiegoś przemówienia, bo i tak nie wygramy. A jest to uczucie niesamowite z dwóch względów. Po pierwsze, że jest zawsze niezwykle silna konkurencja i zawsze się z najlepszymi dziennikarzami startuje, a po drugie dlatego, że, że patron był człowiekiem bardzo ważnym dla środowiska dziennikarskiego. Andrzej Woyciechowski to jednak był człowiek, od którego bardzo wiele wszyscy się uczyliśmy.